Dobra. Hejka, witajcie na vlogu ze stajni. Ja mam dzisiaj Nidę. Tam mam Edenę, tam jest Talia. Nina po prostu już się zapomniała, bo 5 miesięcy już stajni nie było. Ona jeździ jak coś. Tylko ona już jest taka nastawiona, że może jednak nie ma. Nina, kogo dzisiaj masz? Tak. Ninka ma Meteorę, ja mam Nitkę. Ona jest mega niska, ale ja ją lubię. Czyścimy, Nina tam się <laughs> gada z konikami. Dzisiaj będziemy ładnie galopować, ok? No możliwe.
Elena ogólnie zaraz właśnie będzie siodłać, właśnie będzie. O Jezus, prawie bym wdepła. Tutaj były takie ten, ma nitkę, tu jest nitka. Elenka o głowie.
Nina, a braliśmy jakieś picie?
Dobra, my już wracamy. I w domu wam podsumuję jazdę. Na kolejnym vlogu ze stajni. Ostatnio w stajni byłam w niedzielę. Teraz mam sobotę. Następnego tygodnia jakby. No i tutaj będą jakby dwa vlogi ze stajni. Mam dzisiaj jadę z Amelką i mam nadzieję, że dostanę mafię. A Amelka by chciała Dakar. Proszę, oto moja stylówka. Bryczesy granatowe z Horze. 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 Bluza. Taka też granatowa z takimi różowymi tam tymi, kask. Toczek bardziej, nie wiem w sumie. Kask, ale nie wiem z czego, poczekajcie. Podchodzimy. No, nie mam pojęcia tak z czego. Ogólnie mam wszystko ze sklepu jeździeckiego. Więc no. Boże, bryczesy. Trzeci bret jest Pasu Quello, to jest jakiś też produkt polski, coś tam, coś tam. I czapsy też nie wiem z czego. No a skarpety to już w ogóle nie wiem z czego, ale patrzcie. Hobby Horse Girl, Hobby Horse, czekajcie. Hobby Horse Girl. Dobra, teraz wam szybciej zrobię. Co ja mam tutaj w mojej pace? Tak wygląda moja paka, Boże. No, bo w tej skrzynce z szczotkami. Otwieramy. Mam tutaj tak, najpierw takie coś, takie się tak, wiecie, wyjmuje. Mam tutaj rękawiczki. Obydwie z Diorka. I marcheweczki. Potem wyjmujemy to całe. I mamy tutaj tak szczotkę, taką. To jest twarda, to jest miękka, to jest miękka, to jest twarda.
Tutaj mamy spray do grzywy i ogona, taki na rozczeszywanie. Gumeczki z Cavaliero tam gdzieś, o, tutaj są w paczce. I tutaj jest taka szczotka, no wiecie, takie zwykłe tamten. To jest takie jakby ala zgrzebło. Następnie jest Magic Brush. Kopystka, tam jest do grzywy i tutaj jest no. To chyba w sumie wszystko. Sobie szybko włożę to jakoś, jak mi się zmieści, o. I zamykam. To i jeszcze tutaj będzie więcej jakichś tam słodkości dla koni, ale to za chwilę tutaj dodam. Dobra, my już idziemy. To jest Mela, to jestem ja. I tutaj już jedziemy. Z Melą dzisiaj jadę. Przeciwnie, nie jedzie Mela ze mną, tylko ja z Melą. Tak. I Mela ma konia.
O nie, o kurde.
No. Dobra, ja mam Meteora, bo mafia pojechała, ale przyjedzie za niedługo. W ciąży. No, ja mam dzisiaj Meteorka. Oj, sorry Meteor. Stój. Spadłam. Mela, skończyłaś? Jak było na jeździe?
Fajnie.
U mnie 10 na 10. Idziemy.
Tylko widziałam, że jak ty skoczyłaś kłodę, to on ci od razu zrobił taki skręt.
No, ja w ogóle spadłam na szyję raz. Bo wiesz, co on zrobił? Jechaliśmy kusem i ja chciałam go zatrzymać, bo ktoś otwierał bramę, bo markiza chyba wychodziła. Albo wchodziła. Nie, wychodziła.
Myślałam, że to szybko.
Na rękawice. Idziemy. Zapłaciłam woreczku. Idziemy zapłacić.
Złotą pełno
Bierzemy. No Michał.
Magic. A na WhatsAppie?
O Boże. O, ty wszystko zżarłaś. <laughs> Dobra, teraz ty tylko trochę zjeść, tak? Nie całe. Dobra, starczy ci. Tu masz. O Boże. Ty jeść nie umiesz. No. A ty jesteś piękny, Magic.
To jest L.
Masz, ale musisz odgryźć. O Boże, trochę mniej. O Boże.
Daj mu jabłko, bo on nie dostał.
Troszkę. Super. Jabłuszko. O Boże, no to dla ciebie reszta. Dla każdego po trochę.
Masz.
Aha. Ty kuku. Dobra, koniec.